Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak rozebrać głowicę termostatyczną, ponieważ yy, nie wiem, czy wiecie, ale taką głowicę termostatyczną możecie rozebrać. Zapytacie mnie, ale po co mam rozbierać? No, no na przykład, yy, żeby sobie ją wyczyścić. Jak widzicie, brudna. Ja też mam tutaj używaną głowicę. Yy, wy macie używane, również brudne. Yy, Powiecie, a dlaczego to mówisz w wakacje, a nie powiesz przed sezonem? No bo teraz jest najlepszy czas po pierwsze na y, przegląd, czyszczenie, serwis instalacji y, centralnego ogrzewania. Po drugie, y, no co robi y, przeważnie, jak to wygląda? Mamy wakacje, mamy urlopy, mamy wolne. Y, a co robi Polak na urlopie? No remontuje, nie? Także jak sobie wyremontujecie pokój, odmalujecie i tak dalej, na przykład czy mieszkanie, yy, ładnie grzejniki, wszystko pomyjecie, yy, albo nie zabezpieczycie do yy, malowania i tak dalej i sobie pobrudzicie głowicę, to co, będziecie mieć ładnie wymalowaną, yy, ładnie wymalowany pokój, a brudną głowicę? No chyba nie bardzo, nie? A z drugiej strony możecie sobie rozebrać na przykład właśnie, żeby wyczyścić, albo yy, zobaczyć, czy głowica działa, czy mieszek, który jest w środku, działa. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak to zrobić yy, prawidłowo. Yy, no i tak dla osób, które na przykład nie są związane z tematem, nie wiecie, jak, jak to zrobić. Yy, oczywiście tak, mamy głowicę zakręconą na zaworze w pozycji, najlepiej sobie ustawić pozycja numer sześć, odkręcamy nakrętkę z zaworu, zdejmujemy głowicę. Następnie jak już zdejmu-, zdejmiemy głowicę, mamy głowicę na, w rękach, że tak powiem. Skręcamy głowicę na pozycję gwiazdki. Jak widzicie, o, mamy pozycję gwiazdki. Następnie zabieramy sobie cienki śrubokręcik lub coś cienkiego, ponieważ zaraz Wam pokażę. <laughs> Zabieramy coś cienkiego, następnie wkładamy tutaj i delikatnie do góry przesuwamy. Wyciągamy ogranicznik i teraz pod, jak widzicie, pod gra-, odgranicznikiem na równo z gwiazdką mamy pierwszy pin. Jak widzicie, tutaj jest metalowy pin. Tu mamy pierwszy pin, tu mamy drugi pin. I teraz tak, albo sobie zdo-, bierzecie telefon, robicie zdjęcie, albo kartkę i długopis i sobie zapisujecie. Pierwszy pin mamy na gwiazdce, następnie liczymy jeden, dwa, trzy, cztery dziury mamy wolne, drugi pin mamy na piątej dziurze. Teraz zabieracie sobie na przykład markera. Jeżeli nie macie markera, to nie wiem, idziecie i zakosicie żonie, yy, no, lakier do paznokci, jakiś ciemny. I tak, dla pewności możecie sobie tutaj zaznaczyć, że tu idzie pierwszy pin, po pierwsze, a po drugie zaznaczacie sobie, ile głowica ma się skręcić. Zwróćcie uwagę. Tak, żeby to było na równo. Ile ma się z powrotem głowica skręcić. Jeżeli to sobie zaznaczycie, oczywiście pilnujecie przy czyszczeniu, przy myciu głowicy, żeby sobie tego nie zmyć, bo jak zmyjecie, no to będziecie w tyłku za przeproszeniem i będziecie musieli wzywać fachowca, żeby taką głowicę złożyć. Teraz zabieracie cienki śrubokręcik, coś cienkiego i pierwszy pin wciskacie do środka, zakładacie na pin i pierwszy pin wciskacie do środka, on wpada do środka. Jak słyszycie, on tam sobie lata. Drugi pin, pamiętamy, cztery puste na piątym. Drugi pin Wciskamy sobie znowu do środka, on sobie tam lata teraz, dwa piny sobie latają i bierzecie głowicę w ręce i sobie ją po prostu rozkręcacie. Jak widzicie, jest ciężko, jak już nie mamy ogranicznika, dlatego na przykład można sobie wziąć, nie wiem, kombinerki, jakiś kluczyk, ale dopasować tak, żeby nie złamać tych łapek w środku. Można sobie przychwycić i po prostu rozkręcamy głowicę. Jak widzicie, mamy podstawę głowicy, mamy podkładkę plastikową, mamy w środku mieszek. O, i właśnie wypadły nam te nasze piny. Pierwszy i drugi. To są właśnie te piny, które wcisnęliśmy do środka. Jak widzicie, w środku mamy mieszek, wyciągamy mieszek. Zwróćcie uwagę, co tu jest. Ile dziadostwa, ile tłuszczu, ile kurzu, ile wszystkiego można. Śmiało teraz zwróćcie uwagę, jak ta głowica wygląda. Teraz śmiało możecie nawet ten mieszek, możecie nawet tą podkładkę, obudowę górną, obudowę dolną, korpus. Możecie śmiało teraz do miski wymyć, wyczyścić. Oczywiście w następnym filmie pokażę Wam, jak sprawdzić mieszek, a tym samym głowicę, czy jest sprawna, czy działa prawidłowo. Oczywiście zachęcam Was, zasubskrybujcie mój kanał, żeby, jeżeli chcecie takie porady i tak dalej. Kliknijcie łapę w górę, polubcie ten film, żeby Wam się wyświetlały kolejne filmy właśnie tego pokroju. I teraz, jak już macie głowicę wymytą, wyczyszczoną, już wyschła, no to pora ją złożyć. Zabieracie mieszek, górę mieszka wkładacie w siedzenie tutaj w górnej części obudowy, tu jest plastik z siedzeniem. Zakładacie mieszek, następnie zabieracie podkładkę, otworem zakładacie na iglicę od mieszka, bierzecie dół, dolny korpus głowicy, górę i zakładacie i skręcacie sobie. I teraz skręcamy, zwracamy uwagę, gdzie jest nasza kreska, tu jest nasza kreska i teraz musimy znowu wspomóc się jakimiś kombinerkami czy kluczykiem i teraz dokręcić, aby kreska była na równo, tak jak zaznaczyliśmy. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy na górnej części czerwoną odbitkę, tutaj na dolnej części mamy czerwone. Tak to wygląda. Jeżeli mamy to złożone, <clears throat> no to teraz zabieramy pierwszy pin i tak jak pamiętamy, na gwiazdce, otwór, który jest na gwiazdce, ustawiamy sobie lekko, tak żeby pasował. Tutaj ciach, zabieramy pin, zakładamy tu, gdzie gwiazdka. Wciskamy tak, aby pin był na równo z plastikowym otworem głowicy. Następnie zabieramy drugi pin.
Jak pamiętacie, cztery otwory były wolne, ten pin był w piątym. jeden, dwa, trzy, cztery. Zakładamy pin do piątego otworu. Znowu dopychamy go tak, żeby był <clears throat> na równo. Jak widzicie, głowicę mamy z powrotem złożoną. Zabieramy wskaźnik, zakładamy tak, aby metalowy pin był na środku wskaźnika, a żeby wskaźnik nam wskazywał, jak widzicie, gwiazdkę. No i teraz mamy głowicę złożoną, wymytą, czystą. Odkręcamy. Kończy nam się wskaźnik na szóstce. Następnie zakręcamy. Kończy nam się na gwiazdce. Jak widzicie, głowica złożona, ale oczywiście odkręcamy sobie z powrotem na szóstkę, ponieważ tak nam będzie łatwiej założyć na zawór. Zakładamy na zawór, zakręcamy nakrętkę, gotowe. Głowica wymyta, wyczyszczona, wy, wy, wysprzątana, że tak powiem, możemy używać. Także jak widzicie, nic trudnego. Yy, oczywiście w następnym filmie pokażę Wam, yy, jak sprawdzić, czy głowica działa, czy ten mieszek prawidłowo pracuje. Yy, no i tak jak wspomniałem, polubcie yy, film, yy, zasubskrybujcie kanał, zaobserwujcie, jeżeli chcecie być z takimi yy, i innymi poradami. A za dzisiaj dzięki, cześć, pozdrawiam, hej.